Nowa mapa S G B S, lecimy w to.
Dobra, lecimy.
No, szybko, szybko poszło.
Ustawiłem podziemia trochę większe, więc będzie trudniej. Przygotujcie się na ostro miasto.
O co tu chodzi?
Nie mam pojęcia, ale buja.
A, dobra.
A, a tu się stryga pod F, te ziemniaki.
O, idealnie znalazłem żółty.
Jak się stryga ziemniaki? O czym ty gadasz?
F, F. No jeżeli masz zadanie, jeżeli jesteś obok botów, które mają ziemniaki, to przytrzymujesz F i twoja postać też ziemniaki tego okraja.
Tak?
Ziemniaki jest?
Ktoś nie...
Nieźle.
O, znaleźliśmy coś.
Dobra, mamy zielone. Wiadomo, ja nie znam tej mapy, wiadomo teraz gdzie jest. O, mamy exit.
Wyjście.
Mamy zielony exit. Ej, niech ktoś pójdzie, niech ktoś pójdzie kod znaleźć.
Ja żółty wykopałem.
To czekaj, ja pójdę.
Dwa kody wystarczą.
Dobra, ja martwy jestem, wyszedłem z podziemia i tam matriarcha stała.
No nie.
Dobra, trudno, podaj nam kod chociaż.
Nie, bad ending.
To idę po kod, czekaj, idę po kod w takim razie. Kurde, jak ona mnie wsadzi do klatki, to jak gówno, a nie kod wam podam.
Bad ending.
Uciekam przed nią teraz.
Mamy chyba wszystkie wykopane. Zielony, różowy i żółty.
O, to nice.
Już?
Już? Ale niby podziemia trzy razy większe, co
O ja.
Kurde, mam dziesięć sekund, a nie wiem, gdzie
nie?
Czekaj, bo różowy widziałem, tak, wykopane wszystkie mamy, wszystko.
są kody.
Nie, to, no to potrzebujemy
Dobra, i exit mamy.
A Irena, różowa dwójka, różowa dwójka, różowa dwójka.
kodów.
Różowa dwójka, ostatnie słowa przed śmiercią.
Dobra.
Kurde, kto jest z Ireną i biega tutaj?
<laughs> I to rzeczywiście łatwo.
Ja byłem. Robiłem taska.
Taska.
Bardzo mi się to nie podobało.
O!
Czemu?
Luna, czy ty jesteś potężną matriaszką?
Znowu losowo.
O nie, Berta, nie!
To jakiś diabelski spisek.
Biedna Berta.
Nie podobało mi się.
Taka biedna.
Różowe dwa mamy.
No niestety, wyjście z podziemi, gdy matriarcha patrzy, nie było najbystrzejszym pomysłem.
Ile trzeba kroić te ziemniaki, żeby to nie było podejrzane?
A nie wiem w sumie.
Chwilę, pięć sekund, trzy jakieś.
To znaczy, że jest żółte zero? Chyba tak.
Ej, ale co wy odpierdalacie? Te boty się nawet nie ruszają ze stołu po te ziemniaki.
Żółte zero chyba jest.
Czemu wy po nie idziecie? Ona wie, że to wy.
O nie!
Czemu wy idziecie w ziemniaki?
No ja pierdolę, ona was widziała, jak wy to robicie, wiecie o tym.
Bruch.
Macie taką dedówę.
Dobra, cicho, ja
Żółte zero to mamy już.
Dobra, a nie możemy uciec?
udaję, że tak powinno być.
Nie mieliśmy jakiegoś zielonego czy coś?
Bad ending.
Czy tam różowego?
Różowe było dwa. Weź się zgadujcie po
No dobra, no to czemu nie
<laughs> Który,
prostu już.
uciekamy?
który to taki
Przyszła, co
Dobra, cicho, cicho, ja udaję, że tak miało być.
agent Daisy? Ja pierdzielę.
Że taki jest ruch botów, cicho, idziemy w to.
A wiesz, u, u góry jest bot, nie?
Wiesz, że ona tam była. <laughs> Bad ending.
<laughs> No ja pierdolę.
Ja pitole.
Ej, tu...
<laughs> Ja skąd ja miałem wiedzieć, że te boty się ruszają? Dobra, grajmy się do widzenia.
O kurwa.
Co za Boże ta ja nie mogę.
Nie wierzę, jaki speedrun. Ej, no, powinna być opcja, powinna być opcja, że nie, że jedna, tylko że każdy musi osobno uciec.
Ja pierdolę.
Tak, tak, bo to jest bez sensu w sumie.
Kurwa, boty stoją i strugają ziemniaki, a gracze na dole podchodzą do stołu po ziemniaki, jeszcze Daisy idzie na spacer.
Ja widziałam tego.
<laughs> Spacer po ziemie.
O kurwa.
Co myślałaś? Myślałaś, że coś jest nie tak? Jak to wyglądało z twojej perspektywy? Myślałaś, że coś jest tak?
No coś mi nie pasowało z Daisy i z którąś tam jeszcze.
Dobra, kto gra? Kto gra? Ma matriarchą?
Ja byłem, ja wpadłem wtedy.
Jezus, <laughs> co to było?
No, możemy w sumie na losowo brać na razie.
Nie, ja chcę być. Ja nie byłem w ogóle.
O, to tak niech zagra.
W ogóle nie byłeś?
No w ogóle?
No to czemu nic nie mówisz?
To czemu nie? No właśnie.
No to niech
Nic nie mówisz.
<laughs>
zagra teraz.
No, dobra, go to, to co? To daj, zagraj teraz, no, ustaw sobie.
Mogę?
No.
Ta, wybierz postać i matriarcha dajesz.
Jo.
Dobra, lecimy!
Za szybko to się dzieje, za szybko.
On wybrał.
Chyba tak.
No, jest, bo jest ten problem, żeby ten.
Co się robi przy tych owieczkach? Nie wiem, idę kopać.
Gówno, nikogo tu nie ma, wszyscy to pod ziemię spierdolili.
<laughs> Tak.
Ej, ale w
<laughs>
Takie.
ogóle, ale w ogóle X D.
To kogo obchodzą jakieś owieczki?
Przez to, bo wiecie co? Przez to, że jedna, jedna osoba jakby, ee, że przy jedna osoba ucieka i się kończy mecz, to jest takie słabe, bo tak naprawdę jedna osoba jest łatwo, żeby uciekła tak na
No.
O, jest ten.
dobrą sprawę. A to
Mamy zielone
Do
jest,
pod ziemią.
wpisania.
jakby to było tak, że każdy musiałby uciec, to dopiero wtedy byłyby jajca.
Tak, to trochę jest jednak.
No. A tak to ona ma strasznie ciężko.
O, mamy exit i zielone pod ziemią, jakby co.
No. Bo tak naprawdę wchodzisz do podziemi.
Może w update'ach to naprawią. Dadzą takie ustawienia. O, różowy wykopany.
Różowe też widzę. Tylko teraz trzeba kod sprawdzić.
Spoczko.
Nie, no najpierw wykopmy może słupki, bo w sumie już mamy dwa na trzy.
Tak jak wszyscy poszli do tych tuneli, to nic dziwnego.
Mamy dwa
Ej, ale ej, niech ktoś idzie w sobie sprawdzić kod, bo różowy będzie dopiero za trzy dni.
Nie?
Trudno.
Mam, mam, mam.
Będziemy zgadywać.
Mamy wszystkie chyba.
Mamy wszystko, nie?
A, no to będziemy zgadywać potem.
I to ma być trzy razy większe podziemia? Nie, nie wiem, o co chodzi w ten...
Chyba, chyba musisz dać dziesięć razy większe. <laughs>
No, nieźle.
No nieźle.
No, Frances, byłaś zła.
O nie,
Biedna Frances.
Biedna Frances.
Franceska!
A, chyba nie była zła, to pani jest
O.
O, nie było.
zła.
Proszę tak nie mówić. Uwaga do dzidy.
Ej, ta mapa jest chyba po prostu mniejsza, nie?
A jakby to, ej, żółt, ej tego, czwórka jest żółta jakby co.
Mniej jest botów chyba na tej mapie, tak zauważyłem.
Tak, przecież kurwa dwa, tylko te dwa boty chyba na górze były, nie?
Właśnie, dwa, trzy boty
Ej, jest
No.
są co najwyżej.
czwórka żółta, czwórka żółta, idę wklepywać.
Dobra.
No dobra,
O!
Mamy to.
Alex wklepał, to git.
<laughs> Grace tak się po prostu pobiegła sobie.
Ej, dobra, bo w sumie to weźmy, czekaj. Weź po kolei wciskaj różowy, może zero ci wskoczy.
Dobra, będę wciskał.
Kurwa.
Grace, chyba nie, nie, nie nadajesz się, wiesz?
Dobra, chyba.
No chyba się nie nadaje do obierania ziemniaków.
Mongo, zostaw różowe na jedynce, nie?
Ej, a mogę cię uwolnić?
To weźcie szybko.
Nie, chyba nie. Ej, no bo ja zobaczyłem, że ten bot...
Na ratunek, motherfucker!
<laughs>
Ej, spam Among Us, spam Among Us słupek, spam słupek Among Us.
Dobra,
Zobaczyłem, że ten bot, co tam obok był, sobie poszedł, to stwierdziłem, że też sobie pójdę.
Pamie.
Ja cię kręcę, jaka ta ucieczka jest
<laughs> Uuu,
Co to jest za...
łatwa, nie wierzę.
odblokowałem osiągnięcie! We will survive.
Wow.
Zgadza, to było
<laughs>
Co to jest za mapa?
głupie. Jak ja tak, ty wiesz, ty wiesz kiedy to się odjebało?
Mała jest.
No na mniej osób chyba.
Trzeba utrudnić, utrudnić
Chyba debil.
Znaleźliśmy jeden kod, nie?
trzeba, bo jest za łatwo.
No.
To jest za łatwe.
I go wklepaliśmy.
No, to jest chyba na mniej osób mapa.
Stanęliśmy przy słupach i zaczęliśmy spamić w numerki, a Vexi spamił exit.
Tak. Bez
<laughs>
Ja
sensu to jest trochę.
Akurat nie ja.
spełniłam exit.
I najlepsze jest to, że nie wiem, jak mam utrudnić, bo daję pola w podziemiach razy
<laughs> Ja kroiłem ziemniaki.
A ja spełniłam exit później.
trzy i już się więcej nie da robić.
W sensie jak się otworzyło,
dziesięć.
Ta mapa...
Nie da się więcej?
to kliknęłam od razu.
Serio?
Ej, ta mapa jest tak mała.
Można...
Mogę teraz ja matriarchę? To biorę. Dobra?
Długość rundy można tylko ustalić, co nie?
Dobra.
Można ustawić na przykład na długość rundy, nie wiem, piętnaście. Ale to
A tutaj dużo
piętnaście sekund.
bez sensu.
podpowiedzi, podpowiedzi matrony, cokolwiek to znaczy.
<laughs>
Dobra, damy podpowiedzi Matołem, zobaczymy, co to się zdarzy. No. No dobra, dawajcie.
Co to jest? Nie, za mało ustawień, za mało.
Jesteśmy sobie matroną potężną. Klara i Helen robią sobie taska. Teraz sobie po prostu sprawdzę obecność. Frances i Daisy. Daisy i Frances. Grace, Emma, Alex, Berta. Grace, Emma, Alex, Berta. Czyli nie ma tylko Irenki. I te dwie gdzieś spierdoliły. No, nieźle.
Pani Legion.
Postanowiłam dziś sprawdzić obecność.
Dzień dobry.
Pani
Dzień dobry.
I wszystkie zakonnice pracowały bardzo pięknie.
Legion.
Poza jedną, która była najprawdopodobniej w podziemiach. Ireno, wystąp.
O nie!
No nie, Irenka.
O, tak to jest, jak się nie pracuje, grzesznico.
Hehehe.
Nie no.
Dobrze jej tak.
Aha.
Dobra, i robimy to samo jeszcze raz. Berta. Teraz sobie po prostu będę zmieniał na znaki zapytania. Tu nikogo nie ma. Emma Grace Francis. Emma Grace Francis. No ciężko jest, ciężko.
Tak. O.
Dobra, ja
Ale nie, w
To jest, za
mogę...
sumie tutaj jest...
dużo chyba jest ludzi na tej, na tą mapę, nie?
Ale ja w ogóle podziwiam, że ja przebiegnąłem, przebiegłem Legionowi przed kamerą, ale Niku nie było widać, bo byłem za wysoko i, i rękę wyjebał.
A nie widziałem nawet.
Jest
Może akurat w notesie pisałem, no.
Dobra, dajcie, ja spróbuję być jeszcze tą matrioszką.
Dobra. Nie, ta mapa jest no, za, za, dużo, za dużo nas jest, nie?
Kot jest tylko w jednym miejscu, jak coś.
Bo przecież na tamtej mapie też był kot w jednym miejscu.
No ale to chodzi w tej grze, żeby było nas dużo.
Dobra, ja będę ma, ma tą...
Nie dasz rady, Blady, ale dobra.
Jeszcze.
<laughs>
Jak to się mówi, skróciłem troszkę rundę, więc może będzie łatwiej.
Nie no.
O połowę.
Bloody Tracker się odpali i
O połowę.
W
zobaczycie, no.
O, o.
sumie to nawet balancet.
Balancet? Nie.
Tak, bo to wtedy
Ja wiem, czy balanset.
trzeba szybciej po prostu, no.
Dobra, to kto idzie?
Nie ja. Ja obieram ziemniaki.
Ej, przy owcy też się robi tylko
Jako
Kopia.
ten strzyże, jak coś.
Ma Daisy, nie idź do stołu! Przecież to się nie idzie do stołu w tym tasku.
F trzymaj.
Ale nie cały czas.
Dobra, teraz będzie ciężej.
Co to jest?
To jest.
O kurna.
Co tu się nagle zdarzyło?
jest.
Kupił sobie stos.
To mamy narzędzie tortur w kościele, proszę paniów.
Właśnie.
A może by się pani odciszyła?
Dla mnie się wyciszył. <chuckles>
Czarownice!
A dobra, ja tam gadam. Przygotowałam dla was coś nowego. Byłyście bardzo niegrzecznymi zakonnicami. Wiele dzielnie pracowały, ale były też takie, które nie pracowały ani trochę.
Festiwal ognia!
Na przykład taka Berta.
O nie.
Chodź tu, zademonstruj nową zabawkę.
Festiwal ognia!
<laughs>
Uuu.
Ja chcę więcej.
Ej, to była dobra czy zła, bo nie zauważyłem.
Zła.
Nie wiem.
Dobrze.
To była dobra akurat.
Ale bad ending.
Mamy coś wykopane w ogóle?
Nie.
A dobra, no to...
Zielone mamy.
Zielone mamy.
Ja teraz zaczynam.
Zielone mamy wykopane.
Zielone?
Siódemka żółty.
O, mamy exit, mamy exit.
Exit też.
Trzeba siódemka żółty mówisz, tak?
Tak.
Tak.
A mamy już żółte
Uciekajcie,
To...
wykopane?
szybko.
Dobra, idę. A nie zdążę nawet tutaj dobiec.
Nie, no nie da się.
Hejka, Grizzly.
Co Grace już robi na stosie?
E, tej nocy bardzo nieładnie zachowała się Grace Grace. Co masz na swoją obronę?
Tak.
Czemu biegałaś zamiast kroić ziemniaki?
Ziemniak mi uciekł.
No.
Mhm.
Poza tym jeszcze nie widziałam na przykład ani razu i ręki.
<laughs>
<chuckles> Czemu?
Niestety. Przykro mi.
Dobra, uwaga, plan roku.
Bad ending.
Ej, musimy znaleźć żółty, szóstkę i potem spamić.
Nie da się na tej mapie.
Musimy spamić, jak znajdziemy żółty. Chodźcie kopać wszyscy.
Żółty musimy znaleźć.
Musimy znaleźć żółty, ustawić szóstkę i potem spamić w te dwa pozostałe. O, tu jest różowy, nie wiem co, nie wiem jaki różowy miał szczerze numer.
Mam żółty, mam żółty.
A to ustaw na niebieski.
Nie, to zielony jest, to jest zielony, sorry.
A. Nie, to jest żółty, to jest żółty
Bad ending.
To jest żółty?
przecież.
A, no dobra.
Halo.
Legjon Daltonista.
Oh my god.
Kurwa, dobra.
Witam was, kochane zakonnice.
<clears throat>
To był tym razem niegrzeczny.
My witamy.
Mam leciutkie podejrzenie. Na przykład Emma dzisiaj była bardzo grzeczna. A Klara i Helen?
No niekoniecznie.
Grzeczne!
Klara mnie namówiła, Klara mnie na wszystko namówiła.
Nie!
Helenko, chodź tutaj najpierw.
Nie!
Chodź tutaj, Helenko. Przywitaj się z ogniem.
<laughs>
Dobrze.
Dobra, patrzcie, plan roku.
Mamy ją.
Chodźcie wszyscy do undergroundu. Idziemy walić szóstkę na żółtym i potem spamimy w resztę.
No.
Tak, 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 dawajcie, dawaj.
Dobra, ja, ja już wpisuję tą szóstkę.
Dobra, to wpisuj szóstkę, ja idę do różowego, niech ktoś idzie do Exita.
Gdzie jest zielony?
I jeszcze do, jeszcze do zielonego ktoś musi iść. Mamy tyle osób, nie? A nie, dobra, no to dobrze.
Trzy, mamy tylko trzy osoby, dobra. Będę spamił zielony.
Dobra, to spamimy, spamimy różowe, spamimy, spamimy je.
Spamię, spamię.
Ale F.
Ja spamię exit.
Dobra, kiedyś trafimy.
Spam.
To F muszę naciskać, nie?
Tak, F, F, F cały czas.
Szybko, szybko.
<laughs> Nie damy rady.
Bad ending, bad ending.
<laughs> To chyba był zły plan. <laughs>
O nie, to było złe.
Spokojnie, to genialny są.
To był zarąbisty plan.
Dobra. To tak ogólnie rzecz biorąc... Hmm. No nie wiem troszkę, bo nie mogę znaleźć rąbanego dzwonu.
<laughs>
Gdzie tu jest dzwon, ja się pytam.
Tutaj nie ma.
Sam jesteś dzwon.
O. O.
O kurde, która zakonnica taka kozak?
No, proszę się przyznać.
Dobra, powiem wam, że ogólnie to nie wiem. Hm. Nie mogłem większości was znaleźć. Co mnie niepokoi. Alex? Czy jesteś winna?
Kurwa. <laughs> Przepraszam, nie jesteś dzwon.
<laughs>
Oj, wydało się wszystko.
Dobra, słuchajcie, ja idę sprawdzić, jaki jest numerek kodu i idziemy do podziemia od razu.
Tylko jesteśmy we dwójkę i się
Ja pierdolę.
Spokojnie, spokojnie, to się uda, to się uda, spokojnie. Jest... No nie no, siódemka jest żółta, tak B T W, kto to... Nie no, ale fake jest to wszystko.
Co? Serio?
No i mnie złapał jeszcze.
Ja nie.
<laughs>
To to.
To byśmy sobie mogli spamić.
Informację o kodzie. Kto podawał informację o kodzie?
No właśnie, to my se spamimy, kurde, jak gdyby nigdy nic.
My się spamimy, a ten...
A to nie ty mi mówiłeś, że mam tam szóstkę wpisać, czy coś?
Nie, ale ja powtórzyłem po pierwszego dwa razy.
Aha.
Bad ending, bad ending.
No i zapadła noc. Tak, Franceska biegała sobie po podwórku jak jakaś, jakaś lubieżnica.
Proszę panią. Ja mogę się wyjaśnić.
To bardzo nieładnie tak biegać po podwórku, kiedy owce są nieogolone.
Męża szukała.
Daisy mi kazała.
No.
Jaka Daisy?
Daisy?
Nie!
Daisy? No to chodź tutaj na stos.
Nie! Jaka kapuśniaczka?
Kurwa, dlaczego on was dwie zabił?
<laughs>
Kapuśniaczka.
Jaki masz spam?
Myślałem, że on tylko... Ale nie no, w ogóle osoba mówi, no, żółta szóstka, potem kurwa spamimy w te słupy jak debile, a tam była żółta siódemka.
Mietek, przyznaj, kto to był.
Ja
Mietek, przyznaj się.
Dobra, pytanie, powiedzcie,
pierdolę.
Yeah.
jak, jak czuć, po, bo ja sobie pier-, jak czuć poziom teraz y, z tą długością rundy?
A ile wcześniej mieliśmy? Minutę czy ile?
pięćdziesiąt minuta.
Tak, minutę.
Ci minuty.
To może na, a da się na czterdzieści pięć sekund?
A jakie tam jeszcze opcje?
Da się.
To może tak spróbujemy.
No to to będzie idealnie tak w naszej opinii.
Pytanie, jak byliście, jak byliście daleko od ucieczki?
No powiem ci tak, gdyby nie to, że jakiś troll nam źle podał jedną liczbę, to by się prawdopodobnie uciekli dwie noce
Ktoś kurde miał problemy z matematyką?
No.
temu.
Dokładnie.
No nie, też niekoniecznie.
W takim razie pół minuty jest chyba optymalnie.
Ktoś do dziesięciu nie
Ale to było, wiesz, takie try, tryhardowane spamienie, to też nie o to chodzi, nie?
Jakbyśmy przespali. No ale jak masz jeden kod podany, to ci łatwiej wyspamić, nie różne.
Nie wiem, ja bym chyba...
A po drugie
Z... To co, zostawić na trzydzieści?
No to dawaj jeszcze na trzydzieści, zobaczymy.
No. Jak to się mówi,
No dobra, dawajcie.
Znaczy zrobię może inną mapę,
Kto teraz chce
zielona
bo to jest
być?
szóstka, nie?
słabo w mojej opinii.
Jeszcze raz, co mówisz?
Znaczy ja wcześniej
Ta mapa jest...
Ta mapa jest mała, tak, to prawda. Kto chce być jeszcze teraz matrioszką?
Widzę, że dużo chętnych.
No.
No to ja mogę, jak, nie, jak nikt nie chce, to ja mogę.
Nie, no zajebiście jest matriarszką, ja to lubię, bardzo mi się podoba.
No to wybierz.
Dobra. No to co, zaczynamy, dziewczynki.
Ja tam lubię kopać.
Dobra. To robimy rutynowe sprawdzenie obecności. Helen i Klara są. Helen, Klara są. <clears throat> Frances jest. Daisy, Alex, Grace, Berta. Daisy, Alex, Berta, Grace. Witam was wszystkie moje siostrzyczki.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
Dzień dobry.
Jak się pracowało dzisiejszego dnia?
O, ambitnie, tu się,
Owce kopały!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
no tu się robiło, to i owo.
Bo znowu dwie z was widziałem, że niezbyt chętne są do roboty. Na przykład Irena.
O, które to? Irena nie!
Ja.
Irena taka jest, nie lubi pracować.
No.
Dobrze jej tak, grzeszniczka.
<laughs>
Leniuszka.
Mogliśmy ją spalić.
Dobra. Francis tu sobie robi swoje zadanka. Tu nikogo nie ma. Grace, Alex, Daisy. Grace. No dobrze. A czemu Daisy w kościele obiera ziemniaki? Co to ma znaczyć?
Daisy! Czemu ubierasz ziemniaki w kościele?
Daisy!
Dobrze.
Daisy!
Skoro Daisy tak dobrze pracuje.
Może, może podjada ziemniaki po nocy, no.
Daisy tak dobrze pracuje, więc zostawmy ją.
Ja bym jej awans dał. Awans, awans jej się należy.
Ale wyrzuciłbym Helen.
O nie!
Nie, tylko nie Helenkę!
Nie, tylko nie Helena!
Helenka!
I Daisy, następnym razem proszę nie wnosić ziemniaków do kościoła.
<laughs>
Dobra, Klara potwierdzona. Alex raczej też. Emma, Francis, Grace, Daisy. Emma.
Nie, no to <laughs> A C.
<laughs> Daisy?
No.
Czemu ta Daisy ciągle te ziemniaki kroi?
Ja nie wiem, Daisy jakaś łakomstwo
Przecież Daisy, jak ty się
Dobra.
z niej zrobił.
zachowujesz? Jesteśmy dla mszy.
Pracowniczka miesiąca Daisy. Bardzo dobrze.
Ładna jest, ja bym ją postawił, no.
Proszę brać, proszę brać z niej przykład. A nie robić tak jak Emma.
Właśnie.
Nie, Emma, nie!
Bruch.
Ej, mam idealny plan, wiecie?
Nie no, jaka creepy gra, dobra jest.
Weźcie, wstawcie tą trójkę na ten różowy i po prostu napierdalajcie w te słupki.
Czekajcie, bo się nie wyciszyłem.
Nie, jeden z nas trzeba...
O. Kurwa, zapomniałem się wyciszyć. Grace jest. Berta jest. Alex, Francis. Francis, Alex. No nie. Daisy, a myślałam, że jesteś tak dobrą pracowniczką.
<laughs> Przestała ziemniaki obierać.
No i nas zdradziła.
No nie.
Nie no, widziałem Daisy, jak owce robiła.
Dzisiaj nie będzie zupy.
Miałam wyrzucić Klarę, ale Daisy
Cóż za karygodny czyn.
Czemu, czemu Daisy nie, nie, nie kopie tych ziemniaków?
przekonałaś mnie.
Kopię ziemniaki. <laughs>
Niewiarygodne.
No, jak tak można kopać ziemniaki?
Rozleniwiła się już.
Dobra. Kogo mamy dalej? Grace, Alex. Grace, Alex. <clears throat> Tu nikogo nie ma. Klara, Francis. No dobrze. Poprzedni, na poprzednim zebraniu chciałam wyrzucić Klarę, ale Daisy mnie wkurwiła. Więc teraz wyleci Klara.
Nie, czemu? Pracowałem dzielnie, nie!
Tak.
Dobra. Tu nikogo.
Tu nikogo. Nie ma straszenia, gałgany. Grace, Alex, Francis. Grace, Francis, Alex, czyli... Według moich obliczeń została tu tylko jedna grzesznica.
Tu.
I jest to najprawdopodobniej Francis. Albo Berta.
O,
Dobra, jednak
Czasu trzymam.
<laughs>
tak blisko.
trzeba przyznać, trzeba przyznać, że pół minuty to chyba jednak za mało. Tak nas, tak ciężko, ciężko.